6 grudnia mali mieszkańcy Częstochowy obchodzili Dzień Świętego Mikołaja. W Regionalnym Ośrodku Kultury przygotowali świąteczne ozdoby, a następnie wysłuchali koncertu w wykonaniu studentów Uniwersytetu Jana Długosza.
6 grudnia to wspomnienie świętego Mikołaja, biskupa Miry i okazja do zabawy oraz wręczenia sobie prezentów. Ci mieszkańcy Częstochowy zrobili upominki własnoręcznie podczas warsztatów plastycznych.
Dzień Świętego Mikołaja jest przede wszystkim dla dzieci. Stąd pomysł warsztatów na zabawki, ozdoby choinkowe, gdzie dzieci nie tylko mogą skorzystać, bo sobie zrobią ładną ozdobę choinkową, ale przede wszystkim się nauczą robić, mają jakieś zajęcia plastyczne, czyli to jest takie przyjemne z pożytecznym.
Po godzinnych warsztatach przyszła kolej na dalszy ciąg mikołajkowych atrakcji.
Zdecydowaliśmy się wyjść z taką inicjatywą studencką, żeby zagrać właśnie dla tych najmłodszych, dla tego naszego najmłodszego pokolenia, żeby posłuchali nie tylko muzyki polskiej, kolęd polskich, ale także zagranicznych, w różnych aranżacjach.
Każde dziecko z niecierpliwością czeka na początek grudnia, zastanawiając się, co dostanie od świętego Mikołaja. Najcenniejszy jednak prezent to czas, który można spędzić z bliskimi.